Witam. Michał Fabisiak, dzielnytata.pl. Walczymy o nasze dzieciaki. Słuchajcie, dzwoni Was coraz więcej do mnie. W związku z tym nagrywam Wam prosty poradnik, jak mieć dziecko. Jest to zgoła zupełnie inne od tego, co słyszeliście od Waszych adwokatów. Wam się wydaje, że idziecie do dobrego adwokata, zapłacicie 6 tysięcy, już będziecie mieli dziecko. Nic z tych rzeczy. Nie będziecie mieli dziecka, bo adwokat przede wszystkim nie powie Wam, co należy robić, bo będzie chciał wyciągnąć kasę od Was. A poza tym nieposiadanie adwokata na sali rozpraw jest dużo lepsze niż jego posiadanie. Przykładem jest jeden kolega, który wszedł z adwokatem i nagrywał rozprawę i poszedł na tydzień do więzienia. Gdyby tego adwokata nie miał, sąd nie mógłby jego skazać na tydzień więzienia, bo musiałby go najpierw pouczyć o obowiązującym prawie. W związku z tym tak. Zanotujcie sobie, zróbcie notatkę, ponieważ mamy tylko 5 artykułów do wykucia na pamięć. To jest tylko 5 artykułów. Wam się wydaje, że prawo składa się z 1000 artykułów kodeksu cywilnego, kodeksu rodzinnego opiekuńczego, kodeksu karnego, a tymczasem tak naprawdę 5 artykułów rządzi sprawami rozwodowymi. Artykuł 26 KC, artykuł 28, artykuł 58 KRIO, 107 KRIO. Pomocny jest też 363 artykuł i artykuł 211 kodeksu karnego. Być może jeszcze artykuł 154 KPC, 154 KPC, no i najważniejsza rzecz, interpelacja 6396. Wszystko to znajdziecie w zakładce Prawo. Wchodzicie na kontakt, pojawia się zakładka Prawo, tam czytacie po kolei te artykuły na czerwono. No i teraz tłumaczę, jak to się je. Artykuł 26 KC. Sąd ustala miejsce zamieszkania dziecka u tego, u kogo dziecko aktualnie przebywa. Czyli u kogo? Odpowiedź jest zazwyczaj u mamy, bo dziecko przebywa u mamy. No to ja jako sędzia ustalam miejsce zamieszkania dziecka u mamy. Artykuł 58 KRIO. O czym mówi? Że sąd ogranicza z automatu władzę rodzicielską temu, który nie ma dziecka. Tylko i wyłącznie na wniosek drugiej strony, jeżeli druga strona się nie zgadza, ograniczamy władzę rodzicielską. Koniec. Z czym to się wiąże dalej? Artykuł 211 Kodeksu Karnego. Osoba pozbawiona władzy rodzicielskiej, jeżeli zabierze dziecko, idzie do więzienia do lat 3. Mamy jednego ojca, który tak zrobił, wyszedł za kaucją 10 tysięcy złotych po tygodniu, tydzień odsiedział.
Czyli widać jasno, że jeżeli dziecka nie zabierzecie, nie posłuchacie Fabisiaka, ale po co ja mam zabierać dziecko, ja wywalczę to w sądzie. Przejdzie cały przewód sądowy, ograniczą wam władzę rodzicielską, wtedy, o, może Fabisiak miał rację, zabieram dziecko. Nie, kochani, wtedy już jest za późno. Wtedy wchodzi artykuł 211 kodeksu karnego, idziecie do więzienia, do widzenia. No dobrze, ale w takim razie dlaczego mogę zabrać dziecko w trakcie przewodu sądowego do siebie? Ano mogę, dlatego że jeden z naszych poprosił o interpelację posła. Poseł napisał, jest odpowiedź na interpelację 6396. Co w niej jest zapisane? Ano w niej jest zapisane, że zabranie dziecka wbrew woli drugiego rodzica nie wyczerpuje znamion czynu zabronionego z artykułu 211 kodeksu karnego. Prawo jest dosyć proste, nie ma artykułów dublujących się, są artykuły, jest tylko ich kilka, które są związane z pewnymi sprawami. Z porwaniem dziecka jest związany artykuł 211 kodeksu karnego. Więc koniec. Jeżeli tego nie zrobicie w trakcie przewodu sądowego, no to po prostu później nie będziecie mieli takiej możliwości. A przywrócenie władzy rodzicielskiej jest niemożliwe, dlatego że musiałaby się zgodzić druga strona. A druga strona czy się zgodzi? Jak to będzie facet, to pewnie tak. Jak to będzie kobieta, to na pewno nie. Więc tutaj musicie się ratować jeszcze artykułem 363 Kodeksu Postępowania Cywilnego, dlatego że sąd nie musi zrobić tego, co wy chcecie. Sąd powie, że się pomylił. Przecież jest druga instancja, sąd może się pomylić. Oczywiście, sąd się może pomylić. I sąd robi to za każdym razem. A więc tak, co się dzieje? Zabiera ci dziecko. Powiedzmy, że postawmy tą sytuację prostszą, zabiera mama. Sąd zgodnie z artykułem 26 KC ustala miejsce zamieszkania dziecka przy niej, ale nie mówi tego wam. To jest ukrywane przed wami, będzie mówił, że dla dobra dziecka dziecko powinno mieszkać z mamą, żebyście nie wiedzieli, jakie jest prawo tak naprawdę. Dla dobra dziecka dziecko powinno przebywać z mamą, bo tata bił, tata pił i w ogóle nie wiadomo co. Dziecko jest u mamusi. Później jest przewód sądowy, jest przesłuchania stron, które nie mają w ogóle wpływu na sprawę. Później jest badanie RODK. No i wam się wydaje, dobra, idziemy, ja mam lepsze mieszkanie, mam 120 metrów, mam domek 200-metrowy i tam dziecko się rozwijało do lat 3 i biegało i w ogóle miało babcię i dziadka i opiekunkę i jeszcze nie wiadomo kogo. Miało pieska.
Nieważne. Co z tego? Badanie RODK nie dotyczy was. Badanie RODK dotyczy sędziego. Otóż wymyślono to po to, żebyście wy nie mogli obalić pierwszej instancji w apelacji. Jak się obala pierwszą instancję w apelacji? Otóż zarzuca się na przykład, że nie ma badania biegłego, bo sąd ocenił wszystko na podstawie własnych doświadczeń, które niekoniecznie są jakby zgodne z prawem i tak dalej. Nie robi się tak. Robi się tak, że musi być biegły. W związku z tym wymyślono, że sąd kieruje na badanie do biegłych RODK. I znowu wracam i jeszcze raz wam powiem, nie po to, żeby zmienić miejsce zamieszkania na podstawie, tylko po to, żeby ochronić swój własny tyłek. Ale badanie RODK, sądy się zwróciły, żeby robić badania RODK, zwróciły się do ministra sprawiedliwości. Ten orzekł, tak, tak, kieruj, bo ośrodki RODK nie są do badania małoletnich, tylko są do badania nieletnich skonfliktowanych z prawem. Nie wiedzieli o tym, że minister sprawiedliwości robi to źle. Minister sprawiedliwości znowu też mógł złamać prawo przecież. Nic mu za to nie grozi, znowu jest niezawisły. Kto mu w ogóle podskoczy, kto to zrobi? Obaliło tą tezę Forum Matek przeciw dyskryminacji ojców, forummatek.pl. Tam znajdziecie ładny papier, że ośrodki RODK działają nielegalnie. A dlaczego? Dlatego, że Forum Matek zwróciło się do Prokuratury Generalnej, do Biura Spraw Konstytucyjnych i Biuro Spraw Konstytucyjnych orzekło, że ośrodki RODK nie mają podstaw do badania naszych dzieci. Wejdźcie na stronę forummatek.pl, znowu na czerwono Wam zaznaczyłem wszystko po kolei, co Was dotyczy. A więc możecie obalić opinię ośrodka RODK, bo jest ona po prostu normalnie nielegalna. Nie mówiąc już o tym, że na stronie dzielnytata.pl prawo macie napisane, że psycholog jest nielegalny. Otóż ja, jako architekt, muszę, żeby pracować, muszę być zapisany do Izby Architektonicznej. Psycholog, żeby pracować, musi być zapisany do Izby Psychologów. Nie ma takich izb. Dlatego, że minister pracy takich izb do życia nie powołał. I bardzo dobrze. Nie walczcie o te izby, że psycholodzy powinni być nielegalni. To, co robią psycholodzy, jest po prostu poniżej krytyki. No i słuchajcie, w zasadzie można by powiedzieć, że całe prawo wam wyłożyłem. Dlatego, że teraz tak. Zabiera matka. Ustalany jest artykuł 26 KC, miejsce zamieszkania dziecka przy matce. Przechodzi cały przewód, artykuł 58 KRIO, ograniczona jest władza rodzicielska ojcu, pozamiatane. W związku z tym nie możecie doprowadzić do rozwodu, musicie ten rozwód ciągnąć jak najdłużej, ile się tylko da, żeby nie ograniczono wam władzy rodzicielskiej.
W przypadku braku ślubu jest dużo gorzej, dlatego że sąd może zastosować wybieg z artykułu 107, ale teraz mówimy o mężczyznach. Zabieracie dziecko. Wydaje wam się, że teraz wnosicie do sądu o ustalenie miejsca zamieszkania dziecka przy ojcu. Nic z tych rzeczy. Napiszecie tak i musicie tak napisać, natomiast sąd pierwszej instancji może się pomylić. Napisze wam, że sąd ustala miejsce zamieszkania dziecka przy matce. Co robicie? Musicie się ukrywać, musicie wjechać 300 km dalej, tak jak robią to nasze żony, jak mamusie robią. 100 km jadą i mieszkają u mamusi w domku, jest wspaniale. To samo robicie wy. Wyjeżdżacie, chowacie się, ukrywacie, a za was adwokat, mimo że powiedziałem, że nie powinniście mieć adwokata, adwokat z zewnątrz powinien działać, powinien pisać za was pisma. Ktoś musi zostać na waszym stanowisku i wysyłać te pisma. Adwokata musicie mieć poza rozprawą. Normalnie, jeżeli chodzicie na rozprawę, to chodzicie sami. Adwokat działa poza, zna się na prawie, poza tym on nie bierze wtedy ognia na siebie, bo wtedy może więcej. Może wyłączyć sędziego w waszym imieniu. Wy się jakby pod tym podpisujecie, a on sprytnie wyłącza sędziego. Przerywacie cały przewód sądowy, jeżeli z czymś się nie zgadzacie. No i teraz tak, chowacie się. Was szuka policja. No i znowu, tutaj wchodzicie na kontakt i tam na prawo. W prawie jest napisane, że policja nie jest organem odpowiedzialnym do kontroli postanowień sądowych. Jest to pismo do mnie, a także jest to pismo do forum matek. Policja nie dwa. Klikacie na to, drukujecie to, chowacie to do tylnej kieszeni. To jest jedyna szansa na obronę. Przyjeżdża policja odebrać wam dziecko, wyjmujecie kartkę, nie mówicie, o, gdzieś miałem, bo to ktoś mi mówił. Nie. Wyjmujecie papier wydrukowany, policja nie dwa. Trzymacie w ręku. Panie policjancie, policja nie jest odpowiedzialna. Zaraz policja powie, ale mamy kuratora z sobą. A wy wyjmujecie to samo pismo i tam jest napisane, że kurator też nie. No chyba że jest postanowienie sądu. No dobrze, no to proszę wejść do mieszkania. W mieszkaniu nie ma dziecka. Do widzenia państwu. Musicie być sprytni, musicie być sprytniejsi od tego systemu, dlatego że jak będzie dziecko, matka będzie krzyczała tak jak było to u mnie, syneczku, syneczku, syneczek wtedy mamo, mamusiu. Widzi pan, dziecko płacze. I jeb. Fabisiaka na podłogę powalili mnie, od razu Nelsonem dusili mnie, MMA zrobili mi w moim mieszkaniu, mnie poddusili, zemdlałem, no to wtedy mamusia zabrała dziecko. I wtedy mówię, nie, przecież policja nie zabrała panu dziecka. To przecież mama zabrała. A wy byliście przyciśnięci głową w kiblu i Nie mogliście się bronić, nie? Nie bądźmy frajerami, chłopaki, naprawdę. Można by powiedzieć, że to wszystko. Tylko teraz tak. Sąd ustala miejsce zamieszkania przy matce w momencie, kiedy dziecko jest u was. W związku z tym wy to zażalacie. Sąd apelacyjny nie ma prawa złamać prawa. W związku z tym w 90% przypadków sąd uzna miejsce zamieszkania dziecka przy was, jeżeli jest przy was, ale zostaje 10% wariatów, którzy też mogą łamać prawo i co im zrobicie? No to wtedy co pozostaje? Proste. Znowu wniosek do pierwszej instancji, bo pierwsza instancja ma prawo zmienić zabezpieczenie, które wydała. W związku z tym znowu zaczyna się kołomeja, znowu od początku jakby to wprowadzacie w życie. No i teraz tak. Przyjeżdża do Was policja, proszę pana, sąd ustalił miejsce zamieszkania dziecka przy matce, a dziecko jest przy panu. Proszę oddać dziecko. A wy wtedy wyciągacie artykuł 363 Kodeksu Postępowania Cywilnego, który mówi o tym, że postanowienie sądu, które zostało zażalone do wyższej instancji, jest nieprawomocne. I nie ma żadnego gadania, że ale jest natychmiast wykonalne, coś tam. Jest nieprawomocne. Co to znaczy nieprawomocne? Jest niezgodne z prawem. Dopiero kiedy będzie klauzula wykonalności i będzie uprawomocnione, dopiero sąd może cokolwiek wam zrobić. W związku z tym musicie mieć papiery zawsze z sobą. Trzy papiery. Interpelacja 6396, policja nie, czyli policja nie może egzekwować prawa od was. No i nasze zażalenie do sądu wyższej instancji zgodnie z artykułem 363 KPC. No i tak, słuchajcie, trzeba robić. Jeden z nas poszedł tą naszą drogą, 3 miesiące się ukrywał. Po 3 miesiącach w trakcie ustalono miejsce zamieszkania dziecka przy ojcu, ograniczono władzę rodzicielską zgodnie z artykułem 58 KRIO i później zaciągnął matkę, bo już z pozycji siły było łatwiej, bo matka, czy chcesz opieki naprzemiennej? No tak, no tak, no chcę opieki naprzemiennej. Poszedł do notariusza, ponieważ nasze ugody między nami nie są respektowane przez sąd, musimy iść do notariusza. U notariusza zapisali opiekę naprzemienną tydzień w tydzień z zagrożeniem 10 tysięcy złotych, gdyby któraś ze stron nie wydała dziecka. Zagrożenie wekslowe najprościej zrobić, może być to zagrożenie umowne. Proponowałbym kaucję wpłacić do sądu, zrobić po prostu blokadę na rachunku do czasu, kiedy notarialną, kiedy tylko notariusz może wypłacić te 10 tysięcy złotych. Można tutaj wiele rzeczy pomyśleć w tym kierunku. Może być to blokada miliona złotych, jeżeli jedną i drugą stronę stać na to i więcej zarabia i wiecie, że 10 tysięcy złotych to nie będzie dla drugiej strony kara.
No i można by powiedzieć, że już wszystko. Pamiętajcie, że tylko istnieje artykuł 26 KC. Nie ma żadnego innego artykułu, który zmienia miejsce zamieszkania dziecka. Nie ma artykułu X, który byście chcieli, żeby był, bo każdy z nas by chciał, tak jak pani redaktor, każdy chciał z nas, żeby był taki artykuł, że sąd na podstawie zbadania tego, jakie są u nas warunki, zmieni miejsce zamieszkania. Nic z tych rzeczy. Tylko ty możesz zmienić miejsce zamieszkania dziecka je zabierając. Dzięki. I pamiętajcie, reklamować dzielnytata.pl, róbcie naklejki, naklejki zostają, ulotki i wylatują.